Odpowiedź na pytanie być albo nie być zdaje się stosunkowo prosta w porównaniu do odpowiedzi na pytanie, które stawia sobie wiele osób uczących się hiszpańskiego, a które brzmi byłem czy byłem, czyli estuve czy estaba. Dzisiaj na to pytanie poznamy odpowiedź. Jednak niecierpliwym zdradzę już, że ta odpowiedź to byłem. Zapraszam. Witam Ciebie w audycji Zapytaj Poliglotę. Masz pytania dotyczące nauki języków? Tutaj znajdziesz odpowiedzi, których szukasz. Nazywam się Kamil Kaszubski i jestem siedmiojęzycznym poliglotą. W każdy poniedziałek uczymy się niemieckiego, w każdą środę hiszpańskiego, a w każdy piątek angielskiego. Zanim przejdziemy do wyboru między estuve i estaba, zakreślmy sobie nieco szerzej kontekst użycia obu konstrukcji. W języku hiszpańskim mamy dwie różne formy przeszłe. Jedna pozwala nam wyrazić, że zakończyłem jakąś czynność w przeszłości, czyli że coś zrobiłem. Druga pozwala nam wyrazić, że czynność w przeszłości trwała, czyli że ją robiłem. Na przykład możemy powiedzieć cociné, ugotowałem, czyli mam na przykład już gotowy obiad, albo cocinaba, czyli gotowałem. Nie wiadomo, czy ugotowałem, ale po prostu to była jakaś czynność w przeszłości, która trwała. Albo możemy powiedzieć limpié, posprzątałem i teraz mam czyste mieszkanie, albo możemy powiedzieć limpiaba, czyli sprzątałem. Innym sposobem, żeby spojrzeć na tego typu zdania, jest określenie, czy jakaś czynność nie miała wyraźnego początku ani końca, trwała przez dłuższy okres czasu i była na dobrą sprawę tłem dla innych wydarzeń, które się wtedy działy, czy być może jakaś czynność trwała w zamkniętym okresie czasu, który określamy w zdaniu i po prostu to jest jakaś taka jakby jednorazowa zakończona czynność. Na przykład, cuando vivía en España, conocí a muchos amigos. Kiedy mieszkałem w Hiszpanii, poznałem wielu przyjaciół. Mieszkałem to było tło do wydarzeń, które się w tej Hiszpanii działy. Nie mamy tutaj ram czasowych. A drugi przykład, viví en España tres años, czyli przemieszkałem w Hiszpanii trzy lata. Mamy tutaj zamknięte ramy czasowe i podczas tych ram coś się wydarzyło, można powiedzieć, jednorazowego, bo przemieszkałem w Hiszpanii. To rozróżnienie między dwoma formami przeszłymi, sprzątałem, posprzątałem, gotowałem, ugotowałem, mieszkałem, przemieszkałem, jest zazwyczaj dość proste, dlatego że również po polsku mamy ten sam koncept i na dobrą sprawę dwie różne formy danego słowa.
Jednak w przypadku słowa estar, być, pojawia się pewnego rodzaju problem, bo dwie formy, które mamy, które właśnie jedna dotyczy czegoś, co trwało, czyli estaba, a druga dotyczy takiej jednorazowej czynności, czyli estuve, na polski przetłumaczymy jako byłem. Dlatego teraz dam Wam różne przykłady użycia tych obu form, dzięki którym zobaczycie nieco lepiej, jak tych form używać. Forma estaba, czyli byłem, należy do tej samej grupy co forma limpiaba, sprzątałem, cocinaba, gotowałem, czy vivía, mieszkałem. Czyli pozwala nam określić, że coś w przeszłości trwało bez określonych ram czasowych i na dobrą sprawę było tłem, tło to jest słowo klucz, do innych wydarzeń. Na przykład, cuando estaba en casa, me llamó mi amigo. Kiedy byłem w domu, zadzwonił do mnie mój przyjaciel. Zauważcie, że nie określam, ile czasu w tym domu byłem i mój pobyt w domu był na dobrą sprawę tłem do takich wydarzeń, jak na przykład telefon od kolegi, czy jakieś tam inne wydarzenia, które miały wtedy miejsce. Zobaczmy jeszcze jeden przykład. Cuando estaba en las Canarias, visité a mi tía. Czyli kiedy byłem na Wyspach Kanaryjskich, odwiedziłem moją ciocię. Znowu nie określamy, ile ten pobyt na Wyspach Kanaryjskich trwał i na dobrą sprawę był on takim tłem do innych rzeczy, które na tych wyspach robiłem, jak na przykład odwiedziny cioci. Z kolei druga forma byłem, czyli estuve, należy do tej samej grupy co formy cociné, ugotowałem, limpié, posprzątałem, czy viví, przemieszkałem. Czyli to jest forma, która pozwala nam określić, że jakieś jednorazowe wydarzenie się już zakończyło. I bardzo często, kiedy używamy tej formy, podamy też wyraźne ramy czasowe, kiedy coś się stało. Czyli mamy wyraźny początek i koniec. Na przykład estuve dos horas en la escuela. Byłem dwie godziny w szkole. Mamy tutaj wyraźne ramy czasowe, czyli te dwie godziny. Innymi słowy, takie zdanie moglibyśmy przetłumaczyć na spędziłem dwie godziny w szkole. Zobaczmy jeszcze jeden przykład. Estuve ocupado toda la mañana, czyli byłem zajęty cały ranek. Znowu mamy tutaj wyraźne ramy czasowe, bo jest to ranek i na dobrą sprawę to jest taka zakończona czynność, czyli można by powiedzieć spędziłem cały ranek w pracy, tak? Byłem cały ranek zajęty. Na ten moment mam nadzieję, że rozróżnienie między formami estaba i estuve jest w miarę jasne. Kiedy nie określamy, ile czasu coś trwało w przeszłości, użyjemy estaba, natomiast kiedy określamy wyraźne ramy czasowe typu dwie godziny, poranek, trzy dni, użyjemy formy estuve. Tak to z grubsza wygląda i tego na dobrą sprawę możecie się trzymać, jak mówicie po hiszpańsku.
Jednak zdarza się, że usłyszymy zdania, które aż proszą się o to, żebyśmy użyli formy estuve, no bo w tych zdaniach mamy wyraźnie zakreślone ramy czasowe, jednak usłyszymy w nich formę estaba. Na przykład zamiast ayer todo el día estuve en casa, czyli zamiast cały wczorajszy dzień byłem w domu, gdzie estuve jest, można by powiedzieć, idealne, no bo przecież mamy cały wczorajszy dzień, to są określone ramy czasowe, więc zamiast takiego zdania ze słowem estuve możemy usłyszeć ayer todo el día estaba en casa. Dlaczego? Otóż Hiszpanie w tego typu zdaniach użyją formy estuve wtedy, kiedy chcą powiedzieć, że dana czynność się zakończyła w danym zamkniętym okresie czasu, ale na dobrą sprawę nasza wypowiedź też już się zakończyła. Czyli podczas rozmowy wyglądałoby to tak. ¿Qué hiciste ayer? Co robiłeś wczoraj? Ayer todo el día estuve en casa. Wczoraj cały dzień spędziłem w domu. A, bien. Aha, okej. I to już jest koniec naszej wypowiedzi. Nasz rozmówca nie oczekuje, że cokolwiek dodamy. Natomiast gdybyśmy w takim zdaniu użyli formy estaba, czyli tej formy, która pozwala nam wyrazić, że coś w przeszłości trwało i na dobrą sprawę było tłem dla innych wydarzeń, nasz rozmówca oczekiwałby, że opisalibyśmy mu, co się właściwie działo, kiedy byliśmy w domu, czyli że nie skończymy zdania zaraz po tym, że ayer todo el día estaba en casa, czyli wczoraj cały dzień byłem w domu, tylko że to jest dopiero wstęp do mojej dalszej wypowiedzi. Czyli na przykład taka rozmowa wyglądałaby następująco. ¿Qué hiciste ayer? Co robiłeś wczoraj? Ayer todo el día estaba en casa. Wczoraj cały dzień byłem w domu. No sabía qué hacer, entonces llamé a mi amigo. Nie wiedziałem, co robić, więc zadzwoniłem do mojego przyjaciela. No i wtedy bym kontynuował, co po kolei się w tym domu działo. Zobaczmy jeszcze jeden przykład. Gdybym na pytanie, co robiłeś w zeszłym tygodniu, odpowiedział toda la semana pasada estuve en la casa de mis padres, czyli w cały zeszły tydzień byłem w domu moich rodziców, oznaczałoby to na dobrą sprawę, że byłem, skończyłem i na tym też skończyłem moją wypowiedź. Takie zdanie moglibyśmy też przetłumaczyć na cały zeszły tydzień spędziłem w domu moich rodziców. Kropka. Natomiast gdybym w takim zdaniu powiedział toda la semana pasada estaba en la casa de mis padres, czyli cały zeszły tydzień byłem w domu moich rodziców, nasz rozmówca oczekiwałby znowu, że moje bycie było tylko tłem do innych wydarzeń, o których zaraz mu opowiem.
I gdybym po takim zdaniu zamilkł, nasz rozmówca by w ciszy czekał, a jakby ta cisza się przedłużała, to by w końcu powiedział ¿Y qué pasó cuando estabas en la casa de tus padres? Czyli no i co się właściwie takiego stało, jak byłeś w domu swoich rodziców? Podobną sytuację mamy, kiedy po słowie estar mamy gerundio, czyli tą formę z ando i yendo. Kiedy na pytanie ¿qué hiciste ayer? Co robiłeś wczoraj? Odpowiedziałbym ayer estuve estudiando, czyli wczoraj, na dobrą sprawę przetłumaczylibyśmy to na wczoraj spędziłem cały dzień na nauce. Aha, a bien, odpowiedziałby nasz rozmówca, okej, w porządku. Kropka. Tej rozmowy, a przynajmniej tego tematu już nie kontynuujemy. Natomiast gdybym w tego rodzaju rozmowie użył formy estaba, czyli na pytanie ¿qué hiciste ayer? Odpowiedziałbym ayer estaba estudiando. Wczoraj uczyłem się. Nasz rozmówca oczekiwałby, żebym mu opowiedział, co robiłem podczas tej nauki, co się wydarzyło podczas tej nauki. Ogólnie to, że się uczyłem, dla naszego rozmówcy byłoby tylko wstępem do dalszej rozmowy, a moje uczenie tłem do innych wydarzeń. I taka rozmowa wyglądałaby następująco. ¿Qué hiciste ayer? Co robiłeś wczoraj? Ayer estaba estudiando. Wczoraj uczyłem się. No entendía la diferencia entre estaba y estuve. Nie rozumiałem różnicy między estaba i estuve, pero vi un video y la entendí. Ale zobaczyłem jedno wideo i ją zrozumiałem. W porządku, czas na podsumowanie. Dzisiaj omawialiśmy dwie formy przeszłe słowa estar, czyli być, czyli formy estaba i estuve. Kiedy nasze bycie gdzieś nie ma wyraźnych ram czasowych i na dobrą sprawę jest tłem do innych wydarzeń, użyjemy formy estaba. Cuando estaba en las Canarias, visité a mi tía. Kiedy byłem na Wyspach Kanaryjskich, odwiedziłem moją ciocię. Kiedy w zdaniu określamy wyraźne ramy czasowe, podczas których coś się, można powiedzieć, jednorazowego wydarzyło, użyjemy formy estuve. Estuve tres horas en la escuela. Byłem trzy godziny w szkole. Czasami, mimo tego, że mamy zamknięte ramy czasowe, zamiast formy estuve użyjemy formy estaba. Zmieni się jednak wtedy znaczenie. Jeśli powiemy ayer todo el día estuve en casa, mamy tutaj zamknięte ramy czasowe i oznacza to, że wczoraj cały dzień spędziłem w domu. Nasz rozmówca nie oczekuje, że cokolwiek dodamy do takiej wypowiedzi. Z kolei, jeżeli w tego rodzaju zdaniu użylibyśmy formy estaba i powiedzieli ayer todo el día estaba en casa, wówczas nasz rozmówca zrozumiałby to tak, że nasze bycie w domu było tylko tłem do innych wydarzeń, które miały miejsce w domu podczas mojego pobytu tam. I oczekiwałby od nas, że będziemy kontynuowali naszą wypowiedź i wymienimy, co się właściwie wtedy działo. Na przykład ayer todo el día estaba en casa. No sabía qué hacer, entonces llamé a mi amigo. Wczoraj cały dzień byłem w domu. Nie wiedziałem, co robić, więc zadzwoniłem do mojego przyjaciela i bym kontynuował, co się po kolei potem działo.
Jeżeli to nagranie było dla Ciebie pomocne, daj łapkę w górę i je udostępnij. Pomaga to kanałowi. Jeżeli chcesz dostawać więcej darmowych lekcji ode mnie, kliknij przycisk subskrybuj i dzwoneczek, który znajduje się obok tego przycisku. Następnie wejdź na stronę zapytaj poliglotę kropka p l i zostaw tam swój mail. Wyślę Ci wtedy za darmo dużo wartościowych materiałów do nauki języków, w tym fragmenty kursów i wiele więcej. Od dzisiejszej audycji chciałbym wprowadzić pewną nową tradycję. Na koniec każdego odcinka będę dawał Wam jakiś ciekawy, inspirujący cytat w języku obcym ze słowem, które omawialiśmy w nagraniu. A cytatem na dzisiaj jest Quiero que el mundo sea mejor porque yo estuve aquí. Czyli chcę, żeby przez to, że tutaj byłem, świat stał się lepszy.